Hej! Hej! Cześć. Ten filmik jest trochę spóźniony, bo miał być wcześniej, ale no nie miałam czasu. No to chodź, ty weźmiesz to większe. No dobra. Mam. To miał być odcinek z tym czymś. To nie wiedziałam, co to jest. Teraz już wiem. No i mi upadło. Tam gdzieś poszło. Dobrze. Oto zrobię to bez pomocy kucyków, bo kucyki mi tutaj trochę przeszkadzają. Dobra, teraz tak zrobię. Kamera mi się nie chce. O. Wow. Dalej no. Tak. Tutaj jeszcze coś postawimy. No dobra. Jakoś jest. Co bierzemy? Nie, to tak. No i masz. Ła, bo mi się to nie chce. No dobra. Przepraszam, o. No. Tutaj się nabrała woda, mam nadzieję. I nie wiem, jak to zrobić. Tak może. O. Jej, woda leci, leci. Karetka mi się pomoczyła. O, umiem zrobić to jedną ręką. Moczyłam. Jej. Moczyłam szybę. Robię to przy szybie, bo mi się nie chce jakoś inaczej, bo mam panele w pokoju. Dobra. Popsułam, nie umiem tego. No dobra. Mokra ręka. Woda! Nie, lele. No dobra, to będę musiała to sprzątnąć, bo... Ej, mogę. Jej! A masz. A masz! A masz! A masz. No dobra. Ja. Gdzie Twilight? Twilight, twój tyłek tutaj jest. No dobra, do tego to służy. Do lania wody. Jak ktoś tego nie lubi, to niech wyłączy.
No dobra. Pobawiłam się. Teraz tutaj będę musiała wyczyścić i się nauczyć na test. Tak. Jej. Może dzisiaj jeszcze będą jakieś filmiki, a może nie. Jej. To jest info 5, nie? Tak, zatytułujemy to info, jej, spóźnione info. Nie no, tylko info. Jej, dobra, pa. Jej, lalalala.